Cześć! Bohaterem tego odcinka jest Subaru Forester, który niedawno przeszedł facelifting. W tym filmie opowiem Wam, co się zmieniło, poszukam wad i zalet tego samochodu, a także sprawdzę, czy drzemie tutaj jeszcze stary duch Subaru. Zapraszam.
Subaru Forester jest produkowany od 1997 roku. Pierwsza i druga generacja miały charakter uterenowionego kombi, natomiast następne wcielenia tego modelu miały już sylwetkę typową dla SUV-a. Najnowsza, piąta generacja przeszła facelifting, który z tyłu jest niezauważalny. Z przodu natomiast widać od razu, że samochód ma nowe reflektory oraz przeprojektowany zderzak wraz z atrapą chłodnicy. Jeśli mam być szczery, to uważam, że Forester od dłuższego czasu wygląda dziwnie i nieproporcjonalnie. Jego kształty mnie do siebie nie przekonują. To rzecz gustu, dlatego napiszcie w komentarzach, co wy o nim sądzicie. Pod maską może znajdować się tylko jedna jednostka napędowa. To dwulitrowy bokser o mocy 150 koni mechanicznych, który jest wspomagany prądem. To jest miękka hybryda, aczkolwiek czasem zachowuje się inaczej.
Obecność tej jednostki w samochodzie zdecydowanie można uznać za dawnego ducha Subaru i jest to duża zaleta. Natomiast kiedy popatrzymy na moc, to możemy czuć niedosyt, bo jeszcze nie tak dawno można było pod maską Forestera mieć mocniejsze silniki, które dawały więcej frajdy z jazdy, były uturbione, świetnie brzmiały. Zwłaszcza jak zmieniliśmy wydech i na przykład założyliśmy jakiś kolektor różnoodległościowy i jakąś końcówkę z tyłu, no to była poezja dla uszu. Teraz niestety tego nie uświadczymy, auto jest wspomagane prądem, no cóż, takie mamy czasy. Z jednej strony układ, który napędza ten samochód, to miękka hybryda, ale kiedy będziemy powoli się rozpędzać, to zobaczymy, że auto zachowuje się jak taka klasyczna, bo jesteśmy faktycznie do jakiejś niewielkiej prędkości w stanie rozpędzić się na samym prądzie. Podczas jazdy, kiedy odejmiemy gaz, widzimy, że silnik się wyłączy i teoretycznie jesteśmy w trybie bezemisyjnego poruszania się, natomiast kiedy dotkniemy delikatnie gaz, poczujemy, że nie jesteśmy w stanie w żaden sposób rozpędzić się na tym prądzie, od razu włącza się silnik spalinowy. Wydaje mi się, że obecność tego układu ma bardzo niewielki wpływ na zużycie paliwa, bo korzystamy z tej bezemisyjnej jazdy w tak niewielu sytuacjach, że nawet jeżeli ma to wpływ, to jakiś marginalny, którego nawet na co dzień nie zauważymy. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa, to jest to niewątpliwie dawny duch Subaru. Ten samochód nie pali mało, kiedy popatrzymy na to przez pryzmat zużycia innych współczesnych jednostek.
W mieście należy się spodziewać wyników na poziomie 9-11 litrów na 100 km. Spokojna jazda do 90 km na godzinę da nam wynik około 5-6 litrów na setkę, natomiast na autostradzie zużycie wzrośnie do mniej więcej 12 litrów.
Mamy tutaj skrzynię biegów, która jest bezstopniowa, ale możemy ją przełączyć w taki manualny tryb. Wtedy 7 wirtualnych przełożeń możemy zmieniać za pomocą łopatek na kierownicy. Natomiast ci, którzy sobie lubią troszkę pomachać ręką, będą zawiedzeni, bo nawet w tym manualnym trybie dźwignią nie da się ruszyć i tym samym tych przełożeń zmieniać.
Konstrukcja tego silnika oraz umiejscowienie go względem nadwozia to właśnie dawny duch Subaru. Nie bez znaczenia jest też budowa całego napędu. To wszystko sprawia, że auto jest naprawdę dobrze wyważone i rewelacyjnie jeździ się nim w zakrętach, nawet ciasnych, nawet takich, które występują zaraz po sobie. Ten samochód trzyma się drogi bardzo dobrze, mimo że nie jest zaprojektowany do jakiegoś sportowego pokonywania łuków.
Napęd już nie jest taki jak kiedyś. Nie mamy tutaj centralnego dyferencjału i stałego napędu na cztery koła. W tej chwili tył dołączany jest w momencie wykrycia różnicy w prędkości kół przedniej osi. Sprzęgło, które jest odpowiedzialne za spięcie, może sprawić, że moment obrotowy będzie dystrybuowany porówno na przednią i tylną oś. Nie ma tutaj mowy o żadnych opóźnieniach w dołączaniu, także takie rozwiązanie potrafi być bardzo skuteczne. Niemniej są sytuacje, gdzie czuwająca nad wszystkim elektronika trochę sobie nie radzi.
Czas teraz na delikatną próbę terenową. Pierwsza przeszkoda to niewielkie piaszczyste wzniesienie, w połowie którego należy skręcić. To jest miejsce, gdzie samochód będzie łapał niewielki wykrzyż i zobaczymy, co tam zrobi elektronika. Napotkałem na pierwszą przeszkodę. Elektronika, wydaje mi się, próbuje te koła, które się obracają, zatrzymać i skierować moment obrotowy na koło bardziej obciążone, ale chyba jej to nie wychodzi. Przecież to nie są ekstremalne warunki. A samochód nie może sobie poradzić. Spróbujmy jeszcze raz, tylko teraz będzie potrzebny większy rozpęd. No, prawie się udało. Jest zwycięstwo. Z tym rozpędem natomiast możemy mieć pewien problem, bo bardzo skutecznym stoperem, nazwijmy to, podczas jazdy po takich bezdrożach jest skrzynia biegów, która nie przekazuje dokładnie tego, co my chcielibyśmy samochodowi przekazać naszą prawą stopą. Są sytuacje, kiedy chcemy użyć gazu konkretnie po to, żeby pod jakieś wzniesienie wyjechać, a ona niestety przekazuje ten moment na koła z dość dużym opóźnieniem. My chcemy dać gaz do dechy, chcemy, żeby te koła się obracały, żeby szukały przyczepności, ale niestety skrzynia troszkę ten cały proces spowalnia. Drive, gaz w podłodze. Dopiero po chwili skrzynia odczytała moją intencję.
Korzystałem z wszystkich trybów jazdy i różnice pomiędzy skutecznością w pokonywaniu tego wzniesienia były losowe. Nie było sytuacji, w której jakieś konkretne ustawienia dałyby spektakularny efekt.
Jeżeli chodzi o napęd na cztery koła, no cóż, to na pewno nie jest to, co było kiedyś w Subaru, ale to nie znaczy, że jest Gorzej. Wydaje mi się, że osoba, która kupuje ten samochód, w pełni zaakceptuje skuteczność tego napędu. Myślę, że każdy, kto z uwagą oglądał materiał sprzed kilku chwil, będzie w stanie wyobrazić sobie, jak ten napęd spisze się w innych warunkach. Myślę też, że użytkownicy Forestera nie będą chcieli go za wszelką cenę topić w błocie i nawet kiedy gdzieś zjedziemy dalej z asfaltu podczas jakiejś wycieczki z rodziną, to ten napęd skutecznie pozwoli nam dojechać tam, gdzie chcemy. Możliwe, że będzie trzeba kilka razy spróbować zmierzyć się z jakąś terenową przeszkodą, ale finalnie damy radę. Kiedy zajmiemy miejsce w samochodzie, to zobaczymy, że wszystko jest po staremu. Różnice pojawią się, kiedy będziemy konfigurować auto i zobaczymy, że możemy zamawiać nowe kolory tapicerki. Poza tym reszta rzeczy jest bez zmian. I teraz dla jednych będzie to dużą zaletą, że nadal jest tyle fizycznych przycisków tutaj do sterowania trybami jazdy, do obsługi klimatyzacji, obsługi multimediów. Na kierownicy również możemy sterować multimediami, możemy ingerować w menu, które znajduje się przed oczami kierowcy. Możemy sterować ekranem tym przyciskiem, który znajduje się tutaj na środku u góry. Wymaga to pewnego przyzwyczajenia. Więc każdy, kto kupi ten samochód, musi spędzić chwilę z instrukcją obsługi i pobawić się tym wszystkim, żeby zobaczyć, co do czego służy. Natomiast ci, którzy oczekiwaliby, że w 2023 roku więcej funkcji będzie pod postacią przycisków na ekranie dotykowym, a nie pod postacią przycisków fizycznych, no to te osoby będą troszkę zawiedzione, no bo jednak tej obsługi fizycznej jest tutaj sporo. Poza tym materiały są dobrej jakości, chociaż nie wiem, czy to nie zostało zmienione, bo mam wrażenie, że kiedyś było to twarde. W każdym razie, na dzień dzisiejszy, tutaj mamy miękkie tworzywo, tutaj również, to również ugina się pod palcem. Tutaj zaczyna się plastik, tu jest miękko, tu już jest plastik, ale to są naprawdę drobiazgi. Jeżeli chodzi o praktyczny wymiar samochodu, kieszeń w drzwiach nie jest zbyt duża, ale 1,5-litrowa butelka się tutaj zmieści. Schowek głęboki. Zobaczcie, jaka tutaj jest literatura, ile tego jest. Schowek jest głęboki, ale twardo wykończony, więc niektóre rzeczy mogą tutaj hałasować. Tutaj mamy półeczkę, ale raczej przechowywanie rzeczy byłoby tutaj mało praktyczne. Tutaj prędzej, tutaj możemy odłożyć na przykład telefon. Z tyłu znajdują się dwa porty USB, wejście AUX i gniazdo 12 V. Tutaj dwa miejsca na kubki, niewielka kieszonka i podłokietnik, nawet miękki, bez możliwości regulacji. Pod nim znajduje się duży schowek z taką półeczką, to jest taka tacka, możemy tutaj, jak widzicie, przechowywać bilon. No i w głębi znajdziemy jeszcze jedno wyjście 12 V. W tej chwili w Foresterze możemy regulować temperaturę nawiewu gestami. Kiedy uniesiemy podniesioną dłoń, samochód zwiększy temperaturę o 2 stopnie. Natomiast kiedy będzie ona zaciśnięta, Temperatura będzie zmniejszana również o 2 stopnie.
Podsumowując, najnowszy Forester ma dużo japońskich pierwiastków, jakie znamy z poprzednich generacji, natomiast na przestrzeni lat został jednak pozbawiony sportowego charakteru przez brak mocniejszych jednostek i tym samym adekwatnego zestrojenia. To praktyczny samochód, który nie każdemu się spodoba, ale jeśli ktoś szuka smaczków, z jakich ta marka słynie, to na pewno je tutaj znajdzie. Cennik tego modelu otwiera kwota 36 tysięcy euro. Najwyższa wersja wyposażenia to już wydatek 44 tysięcy. Dajcie znać, co sądzicie o Foresterze po liftingu, a ja dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych.